Widzowie, witam was serdecznie. Kupiłem dzisiaj aż dziesięć zdjęć do szczurkowej grawitacji, dlatego widzowie, no opłaca się. I teraz wam, widzowie, je pokażę. Widzowie, tutaj mamy oto te zdjęcia, oczywiście. Jak będziecie chcieli, to będę musiał je podpisać, ale nie wiem, jak widzowie wam przesłać. No na razie jest tyle, tak mało jak widzicie, dziesięć. Ale widzowie, będzie jeszcze więcej. Dlatego no tutaj, no takie same. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Więc widzowie, kupujcie serio te zdjęcia, bo jest bardzo warto.